Dobra, teraz idzie na górę. To tu można flamastrem pomazać obrazek. I potem pójdziemy po ten telefon. Postaramy się ten telefon wziąć jak najszybciej, żeby móc zadzwonić. Zanim on to piłkę poda im. Och, nie udało się tak niestety. No ale można tutaj flamaster użyć z tymi z nutami. Tutaj nie można nic, tu też nie można. Trudno. Dobra. Jajko z kuchenką. No i dobra, to chyba wszystko. Teraz musimy zaczekać, aż przyjdzie tutaj i piłka zostanie tutaj kopnięta przez dzieci. Kiedy podłożymy białą kulę do kręgli. Zamiast piłki. A może najpierw zdążę jeszcze tą roślinkę dać. <laughs> Przyciął se palce. Dobra, zaraz jak piłka będzie, to zadzwonimy od razu. Dobra, i teraz zadzwonimy telefonem. I białą kulę do kręgli podmienimy na <laughs> piłkę. No i to chyba już będzie koniec odcinka zaraz. I nie będzie chyba tutaj 100%, coś mi się wydaje. Znaczy nawet 97 może nie być. <laughs> Kopnął w kulę do kręgli. I teraz powącha roślinkę i zaraz będzie musiał iść tutaj do łazienki. <laughs> Zobaczy, jaki jest kibel. I mydło. Poślizgnie się jeszcze wcześniej na mydle. <laughs> I poślizgnie się. No może będzie to 7, 80 parę procent. Myślę, że chyba nie będzie 100%. Za 100% będzie ciężko.
No właśnie. 84%, tak jak myślałem. I to już jest koniec. Chociaż nie, jeszcze jedna pułapka jest. Szczerze powiem, że nie wiem już jaka. Aha, no tak, to jajka tego nie zauważył. Szkoda. Czyli może być prawie 90% będzie na pewno. Teraz jak jeszcze tą piłkę. A nie, już nie będzie piłki chyba. Aha, chociaż nie ma jej piłki, to on idzie tak jakby do tych dzieciaków im oddać. <laughs> Teoretycznie nie powinien iść już tam, bo już tą piłkę oddał. Znaczy, kula do kręgli by została podmieniona. No i 91%. No. Jest na... O, kółeczko jest. To tak trzeba... Oj, ale laguje. Ups. Chyba na razie zakończę nagrywanie, bo trochę mi laguje. To spotykamy się w następnych odcinkach. I będziemy nagrywać wtedy sezon pierwszy do końca i sezon drugi. Oj, ale mi laguje. Dobra, see ya. Na razie. Pozdrawiam was. Peace. Dobra, jednak nagrywam dalej, jestem z powrotem z wami. Po prostu to nie lagowało, po prostu musiałem zmienić partycję na zapisywanie filmików. No i mogę zagrać sobie od nowa. Znaczy, ostatni odcinek w pierwszym sezonie. Teraz to będzie... Jaki to będzie odcinek? Aha, już wiem. No, nie lubię tego odcinka, szczerze wam powiem. Czas na kąpiel. Czyżby sąsiad się wreszcie umył? Miał umyć. Dobra, najpierw komodę jak zwykle. Mało czasu mamy. Teraz badamy rolkochwyt, ale tutaj muszę uważać, bo tutaj... Czy on od razu idzie do łazienki? Nie, to dobrze. Dobrze, że nie idzie od razu do łazienki. Przynajmniej to mi jest... To jest bardzo pocieszające. Tak, to... <coughs> Przepraszam. Z rzecznikiem tutaj damy. Ups, ups, ups. Oj. Dobra, trudno, to spróbujemy ponownie jeszcze raz. I tak czy siak mnie złapał sąsiad. Po prostu muszę zrobić to szybciej. Za wolno trochę to zrobiłem. <laughs> Drugi fail już. Od razu dawaj do komody. Jak tylko wejdziesz, dawaj. Nie ciesz się, <clears throat> tylko zaglądaj do komody od razu. No, od razu rolkochwyt.
Od razu to, mydło. Od razu tutaj. I mydło tutaj. I teraz tutaj. Znaczy czarna pasta do butów ma być z tym. I tutaj to. Dobra. I teraz powinno się udać. Dobra, udało się. Kulki z tutaj, z tym. Klej z albumem ze zdjęciami. Środek na porost włosów. Z butelką mleka. A nie, to nie to. To nie z tym. Aha, już wiem co. Dobra, z kuchenką mikrofalową jajeczko damy. I jeszcze tak, i jeszcze... Aha, kosz na śmieci zbadamy. Dobra. Ups, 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 ups. Jest, zdążyłem się schować. Jaki fart. Ludzie, to był fart, naprawdę. Zdążyłem się schować. Coś mi się wydaje, że będzie ciężko od 100%. Zastanawiam się, jak tutaj ten środek na porost włosów użyć. Dlaczego on miał być użyty? Nie pamiętam naprawdę. Aha, w ten sposób. Dobra, już wiem. I teraz butelka z wodą z butelką mleka i potem... No dobra. Git. Teraz po prostu tylko trzeba czekać, aż się wykąpię i tyle. Znaczy i wszystkie pułapki na niego <laughs> zostaną użyte. No, kolejne. 70%. Jeszcze dwie zostały. No to myślę, że powinno być jakoś tak minimum 90. A może nawet mniej będzie. No ale nie szkodzi, trudno się już mówi. Najważniejsze, żeby był odcinek, udało się przejść. Dobra, dawaj, dawaj. Nie ma czasu.
Muszę skończyć ten pierwszy sezon jak najszybciej i potem zacząć drugi. A się jestem zdziwiony, że tak szybko przechodzę tę grę, no ale przynajmniej nie jest to zagrajmy na ślepo. Myślę, że będą jakieś 4 części, może coś z tego na YouTube się pojawią. Nie więcej, bo to 4 części w zupełności wystarczą chyba na nagranie wszystkiego. Wszystkich 3 sezonów. Jakoś jeden praktycznie mam skończony. No, 88%. Nie jestem zadowolony, myślałem, że będzie 90%. No, ale to i tak jest dobrze. 9 na 9. No. Dostaliśmy srebrnego sąsiada. Za... Nasi wierni widzowie przyznali ci nagrodę srebrnego sąsiada. No. Zaczynamy sezon drugi. Tutaj tylko nie mamy tego kółeczka, widzę. No najwyżej potem jeszcze będziemy robić wszystko na 100. Ale myślę, że nie będzie mi się chciało. Okej, zaczynamy sezon drugi. Sztuka dla mamuśki. <laughs> Ciekawy tytuł. Wiem, że nie lubię tego odcinka chyba. I tutaj już jest odkryte trzecie piętro. Wiem, że w którymś odcinków jest już odkryte też piwnica, ale nie wiem w którym dokładnie. Dobra, widzę, że nie ma rolkochwytu tutaj. Nie ma. Nie można zatkać kibla. Dobra. Dobra. Muszę pójść na górę. Poczekamy, dobra. Tak, tutaj klucz z podestem. Nie. Dobrze, że zdążyłem uciec. <laughs> Coś tutaj trzeba zrobić chyba jeszcze. Aha, od tego odciąć tego ptaka. Coś mi się wydaje, że mogę mieć mało punktów tutaj. Znaczy mało procent w tym odcinku, bo zupełnie zapomniałem, co tutaj trzeba robić. <laughs> 12% tego dostałem, no mało. Dobra, teraz tutaj użyłem odplamiacza na rysunku. I nożyczki z ptakiem. Z gołębiem. Dobra. Dobra, już wiem. Jak przyjdzie tutaj na górę, tutaj do obrazu, to idziemy na dół.
Okej. To jest też trzeba użyć pod deskę, no nie wiem, bo klucz jest chyba do tego. Tutaj pod pieniędzki z taboretem. I klucz z prądnicą. No tak. I kosz na śmieci i bananowa skórka tutaj. Okej. Schodzimy na dół. I będzie koniec pewnie pierwszego odcinka z drugiego sezonu. Mam nadzieję taką, że przynajmniej zaliczę to. Ten odcinek. Przewróci się na skórce od banana. Potem usiądzie na pineskach i myślę, że będzie dobrze chyba wszystko. No. 57, 8%. Oby nie za mało. <laughs> Ale mu się zrobiło. No 75%. No to myślę, że już powinno być zaliczone. 76 nawet. Powinno być zaliczone raczej. Jeszcze teraz mu się rozwali pomnik chyba i posąg mamuśki. I wtedy chyba już powinno być dobrze wszystko. No. Będzie chyba ile? No. Bardzo ładnie, 94%. Spodziewam się, że będzie mniej, no ale jeszcze na 3,15 zostało, no. Nice, nice, nice. Bardzo ładnie. Dobra, to kolejny odcinek. Słoneczny poranek. No dzisiaj też mam słońce u siebie. U siebie w Warszawie. Dobra. Otwieramy komodę od razu. No widzę, że od razu idzie na dół. Muszę się schować od razu w szafie, widzę. To chyba będzie najlepsze. Muszę teraz doczekać, aż umyję te swoje ząbki piękne. I będę mógł pójść do łazienki tutaj do niego. Przy okazji zbadam tablicę jeszcze. O, zamknięta apteczka jest. No, niedobrze. Szczoteczka do butów, tak. Ze zwykłą szczoteczką. I teraz idziemy na górę do kuchni. Lodówkę zbadamy.